Tę samą pracę jesteśmy już w stanie wykonywać krócej, a badania pokazują, że pracownicy, którzy pracują krócej, są bardziej efektywni, bardziej wypoczęci, e, mają też więcej czasu na rozwój i korzystają z tego pracodawcy. I myślę, że na tym powinna polegać poważna dyskusja o kierunku, w jakim zmierzamy.
To jest problem tej dyskusji z przedstawicielami lewicy, szczególnie spod szyldu Razem, że oni opowiadają bajki na różne tematy, które są kompletnie oderwane od rzeczywistości.
Tylko tak. Co jest baśnią?
Natomiast, no właśnie, właśnie baśnią jest to, właśnie baśnią jest to,
Panie europośle, nie wchodźmy, nie wchodźmy na taki poziom, że ktoś opowiada bajki, bo bajki i baśnie to na przykład państwo opowiadając mówią, że koszty mieszkań nie, nie wzrosną przy wprowadzeniu kredytu zero procent.
dobrze. Chce pani, ale to niech pani odpowie na pytanie. Pani redaktor, niech pani odpowie na pytanie. Szkoły mają pracować teraz cztery dni? Jak nauczyciele mają pracować cztery dni w tygodniu?
Ustawa, ustawa, która
Powinniśmy rozmawiać, jak deregulować gospodarkę, jak pomagać przedsiębiorcom.